Nagrało się. Siemano ludzie, dzisiaj wam powiem, co jest potrzebne, żeby streamować z motocykla, czego ja używam. Także zacznijmy od tego. Przede wszystkim potrzebny jest laptop. Laptop jest firmy, nie powiem jakiej, dlatego też tam leży, ale podam wam parametry, jakie ten laptop ma. W komentarzu podam wam parametry tego laptopa. Następną rzeczą, jaką jest potrzebna, to jest oczywiście internet. O kurde. To jest oczywiście internet. Położymy go sobie tutaj. Tu jest akurat dwa modemy. Jeden pożyczyłem od pana Zium Moto się nazywa. Ten większy pożyczyłem na testy. A ten mniejszy to jest ten, którego używam teraz. W nim jest zdjęta klapka, bo lepiej się chłodzi. <laughs> Także modem jest potrzebny. Kolejna rzecz, jaka jest potrzebna, to na pewno kamerka. Kamerką, jaką streamuję, to jest GoPro trzy. Czwórka niestety tutaj nie daje rady, bo podłączając ją do źródła prądu, do ładowania, ona po prostu tego nie bierze pod uwagę i bateria się rozładowywuje tak, jakby była niepodłączona po prostu do tego ładowania. A w GoPro trzy możemy sobie podłączyć i ta, ta bateria i tak, że tak powiem, siada, ale, ale wytrzymuje tam sześć, siedem, osiem godzin, nie? Na, na takim podłączonym, o, na takim podłączonym kabelku. Także daje radę, nie? Tu mam ładowarkę, yy, tu mam ładowarkę U S B, tu jest przedłużacz podłączony, podłączam sobie po prostu tu do ładowania i się ładuje. Następną rzeczą, i to w sumie najważniejszą, i oto jest cały, cała tajemnica, leży w tym urządzeniu, pięknie oklejonym taśmą czerwoną. I musi to być tylko i wyłącznie czerwona taśma sportowa, bo mm, z czarną nie, nie chciało działać, z zieloną również. W każdym bądź razie cała tajemnica leży w tym urządzeniu. To jest takie urządzenie do przechwytywania obrazu z kamer. W komputerach nie mamy wejścia H D M I, a to jest takie właśnie wejście H D M I, które przetwarza, przetwarza ten obraz i możemy już dalej go gdzieś tam udostępniać, nie? W kasku można się zapierdolić gadaniem. U S B musi być trzy zero w laptopie, bo na dwa zero to nie działa, więc musi być trzy zero. A tutaj mamy mini H D M I do... Zaraz, gdzie to kurde jest? Mini H D M I, tu słuchajcie, jest podłączane do GoPro.
Także podłączamy to mini H D M I do GoPro, do urządzenia, yy, urządzenie do laptopa, włączamy kamerkę, włączamy program, który jest w sumie do, tej, do tego urządzenia dołączony i w sumie już z tamtego programu możemy streamować. Ja używam jednak O B S Studio, jakoś mi się, że tak powiem, lepiej ten program wygląda. Poza tym można różne dodatki tam robić w O B S Studio, tamten jest taki prosty, on się Rec Central nazywa. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o sprzęt. A, jeszcze telefon. Sporo ludzi pyta o telefon, po co on się tam znajduje i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, telefon jest tylko i wyłącznie po to, żeby tak jakby mieć podgląd na tego live'a. On ma swój internet, swoją kartę. On służy po prostu tylko i wyłącznie do podglądu czatu i live'a, czy on działa, czy się nie zawiesił i tak dalej, i tak dalej. No i ostatnią rzeczą to jest o taka mała wtyczka, słuchajcie, to jest wtyczka od to sto dwanaście woltów jest wyrzucony, w plecaku jest jeszcze dodatkowo taka ładowarka samochodowa do laptopa wrzucona. Też nie będę pokazywał, bo to w zależności kto jaki laptop sobie załatwi, to taki, taką będzie miał ładowarkę. W każdym bądź razie tu jest wyjście na dwanaście woltów i można podłączyć sobie ładowarkę do laptopa i takim sposobem mamy prąd do wszystkiego. No i co? To by było na tyle, także trzymajcie się, strzałeczka, na razicho, cześć. Chuj tam jadę. Ale się kurwa nie da. To nie jadę. Kurwy komary.